Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry DREDGE. Jakby teraz zaczynamy dalej całą historię w Wichrowych Klifach. Ostatnio braci udało się pogodzić poprzez to, że no, majątek powiedzmy im oddałem, ten, który mieli, herb rodowy konkretnie, o który się pokłócili. A dzisiaj będzie trzeba wykonać misję. Dostarczyć liniącego konkera i złapać rzadkie ryby. Rzadkie ryby to są dla tej handlarki wędrownej, która tam sobie pływa, ale to pewnie pamiętacie. Dobra, port wielorybniczy, bo miałem się tutaj odezwać o ładunki wybuchowe. Okej. Proszę, na koszt firmy i dziękuję za pomoc. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zrobisz z nich dobry użytek, gdziekolwiek by to nie było. A tutaj ile to kosztuje? 40? To nie ma problemu. Na razie, jako że jest 15, mogę popłynąć... Nie tutaj. Tutaj, do tej zniszczonej wioski, z której zabrałem tego pustelnika, brata tego wielorybnika, i wysadzić tutaj te kamienie, żeby wyłowić najpotrzebniejsze mi rzeczy, czyli no pozytywkę. Sterta luźnego gruzu, można by się jej pozbyć, aby stworzyć skrót. Użyj ładunków wybuchowych. Podkładasz ładunki i odpalasz ląd. Gruz rozpada się na kawałki. No i pięknie. To teraz można sobie bezpiecznie dragować ten wrak. I tutaj jest ta pozytywka. Tylko to trochę potrwa. No, zwłaszcza jak będę psuł tak. Dobra. No i pięknie. Kolejny relikt do kolekcjonera. Duża dębowa skrzynia z zardzewiałą korbką z boku. Wytwarza dyskretną, rytmiczną melodię dzwonków, kołysząc się w rytm fal. No i pięknie. Tak naprawdę z głównego zadania to już wszystko, co miałem tutaj zrobić, zrobiłem. No bo... Aha, zniknęło, dobra. No ale w Wichrowych Klifach tylko to było do zrobienia, jeżeli chodzi o główne zadanie. Później będzie trzeba się do gwieździstej zatoki wybrać, diabelskiego kręgosłupa i złowrogich namorzynów. Ale najpierw trzeba powykonywać zadania tutaj. O, właśnie, ja kraby tutaj rozstawiałem. A to było dzisiaj, więc nie mam co się martwić, że pułapka się popsuje. Ale na pewno na razie to ja bym chciał się przenocować tutaj. Może nie jest to najbezpieczniejsze miejsce, ale przydałoby się przenocować. Od razu się zbierze pułapki na kraby. Także nie będzie problemu. Można wypływać.
Już się świeci, obie się świecą, bardzo fajnie. Jest co zbierać. Wow! Krab dekorator. Pokrywszy się różnymi szczątkami, stworzenie to w ogóle nie przypomina kraba. No, to prawda, chociaż to zarys kraba widać. Ale dużo różnych błyskotek lubi mieć na sobie. <laughs> Dobra, jeszcze jeden dzień może sobie poleżeć ta pułapka tutaj. Już muszę sprawdzić, ile te kraby są warte. Krab atlantycki. Często spożywany krab. Ludzie go lubią jeść. No to fajnie. Masz przerąbane, kolego. Ja jestem rybakiem, więc zjedzą cię. Do tego dekoratora to mógł sobie jeszcze ktoś do akwarium włożyć czy coś. Zawsze jest taka opcja. Targ ryb.
Hmm.
Musisz co jakiś czas wyłowić swoje pułapki na kraby i zabrać je do naprawy. Dobrze, wiem o tym. I te wszystkie kraby... No ten jest dość drogi. Można sprzedać te kraby. Zawsze jakiś tam mały zarobek jest. Ale najpierw... Okej, w encyklopedii. Misje. Rzadkie ryby. Mogę się dopytać odnośnie tych ryb.
Ah.
Wędrowną handlarkę. Witaj ponownie. Co do tych rzadkich ryb, które miałem dla ciebie znaleźć, to chciałbyś wiedzieć.
Hmm.
O węgorzu królewskim chciałbym się dowiedzieć. Zważając na to, że... O, wstęgory, nie węgorz, przepraszam, pomyłka. Wstęgory królewskie mają długie i delikatne ciała. Podejrzewam, że będą żyły w dość głębokich, ale spokojnych wodach. Może chronią się w wichrowych klifach. A co do pozostałych ryb? O połykaczach. Wiem, że połykacze żyją w największych głębinach, jakie można sobie wyobrazić. Złapanie jednego z nich będzie wymagało specjalistycznego sprzętu. No to takiego specjalistycznego sprzętu jeszcze nie posiadam. Ale tutaj, jeżeli chodzi o wstęgory królewskie, to mogę sobie na spokojnie wyłowić je tutaj, o ile je znajdę. Także super. Akurat jestem w tej okolicy, więc to będzie dobrze. W wichrowych klifach nie chcę się pytać, chcę zobaczyć pływający dok. Właśnie drewno by mi się przydało, żeby te światła zrobić. Bo miałem już dawno te światła zrobić tak naprawdę. W magazynie mam tylko rolkę tkaniny. Stocznia. Dzięki pomocy emerytowanego wielorybnika z Ostańcowa mam teraz w sprzedaży materiały wybuchowe. Ostrożnie przy nich. Dobrze, będę wiedział. Są materiały wybuchowe, są te komponenty badawcze.
Sprawdzenie w doku. No ale w sumie, skoro mam tyle komponentów... Dobra, a propos tych komponentów badawczych, mogę sprawdzić, czy w doku coś mi za nie... Nie, no raczej nic nie da. Chyba że tu będą potrzebne komponenty badawcze, chociaż tutaj blacha będzie chyba potrzebna, bo złom to jest śrubka. Nie wiem, to może w stoczni, jak do niej przyjdę z tym komponentem w końcu. Sprzedaj do magazynu, podnieś. No nie wiem. Do czego są te komponenty badawcze? Nie wiem. Nie wiem, jak ich używać na razie. Naprawdę, nie mam pojęcia. Mam ich duży, duży komplet, ale nie wiem, co z nimi zrobić ostatecznie. Dobra, ale przydałoby się właśnie wydragować trochę tego drewna, żeby zrobić sobie to ulepszenie do świateł. I lepsze światło zamontować, które ona tutaj ma w swoim zanadrzu. Kurde, nie umiem mówić. Asortymencie, o, w swoim asortymencie. Tego słowa mi właśnie brakowało. To jest to. Mój umysł nie działa najlepiej jeszcze. Mało gadałem niestety dzisiaj. A dobra, tu jest drewno. Można... Aha, za szybko, dobra, nieważne. A jak będą dwa drewna, a podejrzewam, że będą po stanie, który jest tutaj. Dobra, dwie deski to idealnie. Także będzie można ulepszyć sobie światła. Pięknie. Nie jest to najbezpieczniejsze miejsce do pływania, bo jest dość wąsko. A wąskie szczeliny są bardzo niebezpieczne, bo można się łatwo otrzeć o coś, tak jak to zrobiłem już nie raz w tej grze, że otarłem się lekko i miałem już uszkodzenia, przez co musiałem się naprawiać. Tu jest już wir. Czemu ten wir się tworzy? O co tu chodzi? Dalej nie rozumiem. No co niby wichrowe kręgi. Ale no nie wiem. Dobra. Jako że mam drewno, to teraz w doku. Pięknie. Dodatkowe jedno miejsce na światło. Kup ulepszenie. Pięknie. Pole wędek, pole sieci. Pole sieci można by zrobić i pole wędek też, tylko to trzeba będzie naprawdę poprzenosić tak to te rzeczy. I chyba tak będę musiał zrobić za niedługo. Wszystkie ulepszenia zrobić, żeby nowy kadłub. A do tego to najpierw trzeba zarobić pieniądze. Bo niby mam dużo pieniędzy, ale to nie jest wystarczająco dużo, żeby jednak no, na wszystko mi starczyło. Także podstawowa rzecz, którą powinno się tu robić, czyli łowienie, będzie wracać. No i to jest to, dobra.
Odinstaluj. Sprzedaj. I nowe światło można zamontować. To jest lepsze. 2 godziny to zajmie. Przed 15. Super. No. Także dałoby się połowić. I wydragować trochę rzeczy. To jest taka podstawowa sprawa obecnie. Gorzej może być jeszcze z tym łowieniem ryb. Tych bardziej takich, no, ciężkich do złowienia, do zadania. Czyli tego gnijącego kongera. Bo ja nie mam pojęcia, co i gdzie to się łowi. Tu jest łosoś. Tam jest coś płyciznowe. Co to było? Jakieś pioruny, burza. Ale te kongery to się łapie jedynie w nocy podobno. Tu jest jakaś tkanina. Nie, tu jest złom. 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 A tu są te ryby. Dobra. Także mogę złowić. Tylko tutaj gorzej będzie, jeżeli zaatakuje mnie ten wąż. Szkaradnica. Brzydka ryba, bardzo brzydka. Ta pozornie nieszczęsna ryba skrywa w płetwie grzbietowej niebezpieczną ilość jadu. Uważaj na nią. No, niebezpieczna ryba, fajnie. Brzydka i jadowita. I co teraz? Co jak mnie złapie coś? No, co ja na to? No by się przydało najpierw światło. O, teraz przyspieszenie. Co tu będzie? Następne szkaradnice, tylko nie wiem, po co ja je łowię. Właśnie. Nie mam jak jej zmieścić tutaj, więc ją muszę odrzucić niestety. To była głupota z mojej strony. Zmarnowałem jedną rybę. Wow! Ale fajne czerwone światełko. Ciekawe, co tam było. Wolę się nie przekonywać. Kurde, no ale jak teraz tu się prześpię i nie dostarczę tych ryb, no to nie zarobię za dużo, bo się już świeże nie będą. Się już świeże nie będą. Nie, tak się nie mówi. Mówiło się. Chodziło o to, że po prostu stracą na świeżości. A teraz warto jest sprzedawać świeże ryby, żeby mieć więcej pieniędzy.
Bo te pieniądze się naprawdę przydadzą. Dobra. I mogę sobie tutaj odpocząć. Z zapalonym światłem, więc no nie za dobrze, ale niech będzie. Dobra, widzę, że pułapki na kraby już mi się świecą, więc pora wypłynąć, żeby je opróżnić. Trzeba je sobie opróżnić, żeby zarobić znowu pieniądze. I najpierw najlepiej jeszcze byłoby je zabrać, żeby się nie popsuły. Bo jednak popsuta pułapka to jest już no, niepotrzebna pułapka. Lepiej ją naprawić, bo jednak nie wiadomo, co mnie czeka. Jeżeli ich nie będę naprawiał, tylko... Okej, dobra, tak się jakoś zmieści. No. Jak nie będę ich naprawiał, to po prostu stracę na tym pieniądze ostatecznie i tyle. Będę stratny, bo będę musiał kupić nową. A nowa może nie kosztuje najwięcej, ale czy jest to opłacalne? Na pewno lepsze jest po prostu odnawianie ich. Dobra. Ile za to będzie? 50 dolarków. Bardzo ładnie. Teraz jeszcze trzeba by naprawić w stoczni moje pułapki na kraby. 20. No 30 łącznego zysku. Bo koszty uzyskania przychodu są 20 dolarów. Dobra. Pułapki. Tu się zarzuci. Tu jest w miarę płytko. Tu też się zarzuci. Fajnie. A przydałby się właśnie... Co to był za dźwięk? Halo. Najpierw to ja sobie wysadzę jeszcze te skały w tym miejscu, gdzie jest ta grota, bo w tej grocie coś jest. Więc port wielorybniczy. Jedne ładunki, drugie ładunki. Powinno mi starczyć. Ło! Ażem się zadokował. <laughs> Bardziej zablokował, ale no w doku, więc zadokował. No, mniejsza. Dobra, to właśnie o to mi chodziło. O tą tutaj jaskinię, tą grotę. Tam jest do dragowania tylko. Używam ładunku wybuchowego. Uwaga, uwaga. Podkładasz ląd, w sensie ładunek. Tak, fajnie. Można kontynuować. No, ta grota jest niebezpieczna, ale tu można wydragować metal. To jest ten metal. Także to jest opłacalne. Nie wiem, ile ten metal kosztował. Tak to wydałem 40 na to, żeby uzyskać ten metal. No, potencjalnie 80, ale nie musiałem 80 aż wydawać. Sterta luźnego gruzu, można by ją łatwo, tak, wiadomo. Ładunek wybuchowy podkładam i odpalam ląd i koniec, koniec, na kawałki. Pięknie. Przepłynę tutaj. Strasznie kamera mi zwariowała. Mogę też tu zdragować, zobaczyć. A, tu są Takie świecidełka. Jakieś tam bibeloty, które będzie można sprzedać podobno w małym kręgu. Dublon. Może się przyda na kiedyś. Oho! A tutaj czerwone światło. A nie. To tylko odbicie takie dziwne od wodospadu. Już myślałem, że się robi czerwone światło. Jakieś niebezpieczeństwo wyjdzie z wody. Ale na szczęście to nie tak. Co my tu mamy? Nie znam tej ryby. Aha. Fajnie. Wrakoń. Zwykle zamieszkuje jaskinie i wraki statków. Może osiągnąć takie rozmiary, że żywi się małymi rekinami. Wow. Ogromna ryba. No widać, metrowa ponad. Także tego się nie spodziewałem. Ale pora zapalić światło. Co tutaj jest do wyłowienia? Nie mogę tego wyłowić, bo to jest oceaniczne. Ale coś fajnego by tam było. Coś zaraz spadnie na mnie i będzie problem. Tu jest złom, który mi się nie zmieści. Także nie ma po co nawet próbować. Tu jest ta płyciznowa ryba. To też jest mi niepotrzebne. Także na razie popłynę tutaj do portu. Odstawię tą błyskotkę, którą wyłowiłem, ten dublon. Prześpię się może. Chociaż przydałoby się złowić tą rybę tak naprawdę. A, jeszcze muszę tą sprzedać, tego wrakonia. Dobra, dublon się tu odstawi. Pozytywkę też, bo będzie można ją później wyjąć na spokojnie stąd. A tutaj jest tyle miejsca, że można to magazynować wszystko. No, także teraz można popłynąć, żeby sprzedać. Oho, nasz ukochany, niebezpieczny statek, który jest wabikiem dla tej ryby podwodnej. Jaka może być ryba nadwodna? Latająca ryba, okej. Mogą być ryby nadwodne, niech będzie. <laughs> Przynajmniej częściowo. Musiałem sobie usprawiedliwić moje nielogiczne zdanie. Dobra, wrakoń. No, za jedną rybę 60 dolarków prawie, to ładnie. Wypłynę. Powinno się zapisać. A ja muszę poszukać tych gnijących ryb, powiedzmy, bo to jest gnijąca jakaś ryba. Nie wiem, czy tutaj uda mi się przeżyć, jak wpłynę. Chciałbym, żeby udało mi się przeżyć. Bo on tutaj ma od razu tą swoją... No nie gadaj, że mnie zje. Zje mnie. Zje mnie. Zje mnie. Tak, mhm. No nie, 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 uciekł. No i fajnie. <laughs> Trudno.
Zjadł mnie. Światło mi zgasło, to wszystko przez to. Mogę tam jeszcze raz wypłynąć, spróbować, bo mogłem go ominąć. Tylko że zapomniałem, jak tam dobrze przepłynąć. Chociaż po co tam pływać, skoro on tam ma dziurę? Lepiej byłoby tu przepłynąć, tam poszukać ryb później, bardziej w oddali. Tak, żeby go nie prowokować. Po co prowokować zło, które możecie zjeść? Tutaj może być ta ryba właśnie. Nie, bo to jest ta brzydka. O, szkaradnica. Szkaradna ryba. Tu jest do dragowania. Tutaj. Dawaj coś. To jest oceaniczne. A to? Też jest szkaradnica? Tak. Dobra, przynajmniej sobie wyłowię coś do sprzedaży. Wow! Zniewolona szkaradnica, ale brzydka. Pusta skorupa, w której zagnieździł się wrogi gość. Oczy szukają bezpiecznego nosiciela. Jezu. To coś żyje w kościach tej ryby. Jakaś ośmiornica? To wygląda przynajmniej. Nie no, ciekawe ryby można złowić o tej godzinie. <laughs> Dobra. Popłynę ją sprzedam. Nieźle. Nie spodziewałem się takiej ryby, ale latarnia morska jest aż stąd widoczna. Bardzo dobrze. Kraby też już się połowiły, więc fajnie. Dobra, targ rybny. Dobra, pora sprzedać. Ale widzę, że mnie informuje o tym, że jak się nie prześpię, to będę miał przywidzenia. Bo widzi, że panikuję mocno. To też jest fajne. Dobra, odpocząłem fajnie. Nie chciałem tego zrobić. Chodziło mi o wyłączenie świateł. Wow, co tu się dzieje? Halo, co to za dźwięki? No, standardowo nasz piękny krabik, który się ładnie ubiera. Tutaj też. No, one są dość drogie, więc dobrze. A to co to jest? Muszę sprawdzić, co to za mała rybka. Makrela tygrysia. Ma nieco więcej mięsa niż inne gatunki makreli, ale jest trudniejsza do złowienia. No widać, to już jest ten inny sposób, ten trudniejszy. Właśnie.
Tego iksika to się tutaj i tak nie ominie. I tak trzeba będzie jakoś umieścić tak, że się nie... No, zmarnują się miejsca. Ale trudno. Fajnie. Całe łowisko zaraz opustoszę. Ach, za szybko. Dobra. Na spokojnie, nie ma co się spieszyć. No. Trochę rybek złapanych, fajnie. Teraz złom mogę wydragować też. Bo przydałoby się do ulepszenia statku jednak kupić. Jeżeli chodzi o to w encyklopedii tylko się pojawiły nowe ryby. No właśnie, to jest druga mutacja, jest jeszcze jedna. No niezła. No jakaś ośmiornica, tak to wygląda, jakby jakaś ośmiornica właśnie się zasiedliła w tej skorupie ryby, powiedzmy właśnie. Tak jak to było nazwane, że to jest skorupa. No dobra. Ładna rybka, bardzo ładna, naprawdę. <laughs> Nie chciałem takiej spotkać na żywo. Wow, 130 się udało aż uzbierać. No to jest rekordowa ryba, więc 40 za makrela to jest dużo, naprawdę. W sumie będzie można dostarczyć do tego małego kręgu tą pozytywkę, ale zanim to zrobimy, to przydałoby się jeszcze wykonać zadania tutaj, bo jednak zadania są tu do wykonania. Jakieś te ryby trzeba połowić. No, oprócz tego to nie widzę tutaj jakichś większych rzeczy do zrobienia. Bo tą wioskę już odwiedziłem, wszystko co miało być zrobione, każde zadanie, które miało być mi dane, zostało już dane, więc nie wiem, czy coś więcej jeszcze mnie tutaj czeka. A na pewno pozytywka, czyli najważniejsza rzecz, została wydobyta. Ale przydałoby się jeszcze wydragować trochę rzeczy właśnie tutaj. Od razu mogę do ulepszenia dać te złomy. Nie wiem, ile tam jest potrzebne do tej wędki chyba? Do wędki był złom. Do sieci nie było chyba złomu potrzebne. O, komponent badawczy. Właśnie, będę musiał sprawdzić, jak te komponenty badawcze wykorzystać. Bo one mi się do czegoś przydadzą. Na pewno. Muszą się przydać. Po to są. Po to tutaj są, żeby się do czegoś przydać. Drewno też było... Jest już 17. Ciekawie. No, super. Jeszcze jak będę tak psuł... Dobra. Już chciałem mówić, że to potrwa do jakiejś 20 czy coś, ale... Na szczęście trochę krócej. O, jakaś rybka fajna.
Tylko nie wiem, czy to nie będzie oceaniczna. Nie, dobra. To są te łososie czarnouste. To tylko jedną mają mutację. Także nic takiego nowego nie będzie do odkrycia tutaj. Ale przynajmniej... A, właśnie, bo to już była zmutowana. Nieważne, myślałem, że to nie jest zmutowana. Tak, niech leży. No, 69 centymetrów. Duża ryba. Można sprzedać. Wiry się pojawiają jakieś jeszcze, nie wiadomo, czerwone rozbłyski. O co chodzi z tymi czerwonymi rozbłyskami? Dobra. Targ rybny. Mam dla ciebie niespodziankę. Prezent dla mojego lojalnego klienta. Trzymaj. Książkę z pobliskiej półki ci ją wręcza. Przeglądając ją, dostrzegasz zagięte rogi stron i odręczne notatki na marginesach. Okej. Jakaś jej książka, taka jej typowo, że ona może nie napisała jej, ale dodała od siebie różne rzeczy. Dobra, magazyn to mi niepotrzebne na razie. Chociaż nie no, od razu włoży się do tego doku. Przecież można to tak zrobić. Aha, złom był tylko jeden potrzebny. Złom, deska. Jeszcze można wziąć właśnie teraz tą rolkę tkaniny, która się w końcu przyda. Wyłowiłem ją już tak dawno, a dopiero teraz się przyda. Ważne, że się wykorzysta. Dobra, jeszcze jedno drewno będzie trzeba ogarnąć do tego. Dobra. Komponentów badawczych więcej oczywiście. Można się przespać. Zabierze się te kraby i w następnym odcinku będziemy płynąć pewnie już na bazaltową wyspę, żeby tą pozytywkę oddać i zobaczyć, co tym razem może dać nasz przyjaciel. Bo on tam daje różne takie magiczne rzeczy w zamian. Podnieś. Kraby się sprzeda, pułapki się naprawi i tyle na dzisiaj będzie. Wtorek, 23 dzień. No to już 3 tygodnie pracy za mną. Dobra, sprzedajemy ryby. Właśnie, sprzedane ryby, pułapki na kraby trzeba naprawić. Nie do magazynu, tylko do stoczni.
Mm.
Naprawione. Bardzo ładnie. I tak, w magazynie mam wszystko, więc mogę tutaj pułapki też umieścić. Na razie nie będę ich rozstawiał. I to by było na tyle. Także cześć, do usłyszenia następnym razem. Słyszymy się najprawdopodobniej za jakiś czas. Także cześć widzowie.